Elo, a więc jak wykluczyć zielone tło? Zacząłbym od zrobienia maski i zaznaczenia naszego tematu klipu, żeby na przykład w rogach, jak światło pada nierównomiernie, żeby nie pojawiały się jakieś śmieci, które by nam tylko przeszkadzały. No i w tym momencie tak to wygląda. Pod spodem jest nasze tło. Mogę je wyłączyć. I teraz musimy wziąć efekt Ultra Key i nałożyć go na nasz klip. Następnie wziąć pipetę i zaznaczyć zielone tło. No i teoretycznie mamy wykluczowane, ale jak widzicie, tutaj nie jest tak, jak powinno być. Dobra, zobaczmy ten fragment. I teraz się rozpoczyna zabawa, ponieważ rozwijamy tą zakładkę. No i to są różne suwaki. I żeby zobaczyć, czy dobrze usuwamy te szumy, tutaj trzeba zmienić widok na Alpha Channel. Zależy nam na tym, że to, co ma być widoczne, to ma być białe, a to, co ma być niewidoczne, ma być czarne. A to, co tutaj właśnie widać, jest, co jest szare, to jest tak po części przejrzyste i zależy nam na tym, żeby to usunąć. Więc dobra, zacznijmy. Próbuję przesunąć to w prawo, ale tak, żeby właśnie nasz pies nie miał czarnych plam. Więcej się nie da. No i teraz kolejny suwak. Jak widać, na razie nic się nie dzieje, jak go przesuwam, więc w tym przypadku on nie pomoże. Dobra, i kolejny. No i zsuwam go, no i widać, że te szarości znikają. Pies przy tym nie znika, więc zjeżdżamy. I teraz kolejny. O, i teraz jak wziąłem na fulla, to te szarości znikły i jest o wiele lepiej. Jak przełączę na normalny widok, że to już niczego nie ma. Ale nadal nie wygląda to idealnie. W kolejnym panelu zająłbym się tylko kontrastem, bo tylko on może właśnie na to wpłynąć. I dałbym go na fulla i wyłączył kolejny suwak. No i z powrotem kręcimy i patrzymy, co się dzieje. Ale za dużo to nie pomaga. Dobra, więc wróćmy do początku i spróbujmy czegoś innego. Ja bym właśnie wziął shadowy, zwiększył. O, i teraz widać, że to, co nas interesowało, zaczęło wracać do widoczności. No i mniej więcej powinno być ok. No i git. Pies sobie siedzi, ale jak widzicie, to krzesło same w sobie nadal widać, że ma taką zieloną poświatę. Jak to można wyeliminować? Mianowicie szukamy efektu Lumetri Color, bierzemy go i w nim rozwijamy pierwszą zakładkę i możemy zmienić tint. Czym bardziej w lewo, tym bardziej zielony, a czym bardziej w prawo, tym bardziej fioletowy. Więc ja bym tylko lekko go przesunął na prawo. No i teraz jak dopasować, żeby kolorystycznie te klipy były spójne ze sobą? Mianowicie trzeba tutaj otworzyć tą zakładkę, przesunąć do momentu, z którego zaczerpniemy kolorystykę, następnie wybrać nasz klip z psem i zjechać właśnie w tym Lumetri Color do matchowania koloru. I tutaj po prostu trzeba kliknąć Apply Match i pies zmieni kolorystykę na bardziej w tym guście. Możemy to wyłączyć. No i w tym momencie ten filtr jest dla mnie trochę za mocny, więc wezmę na krzywej, po prostu lekko ściągnę ten czerwony. No i już wygląda ok. Premiere nie ma jakichś zaawansowanych opcji kluczowania zielonego tła, ale właśnie bawiąc się tymi suwakami, które mi pokazałem, możecie sami jakoś znaleźć swój klucz. A na dziś to tyle. No i elo.